Dzisiaj film z z serii patrzymy na ludzi, jak wyglądają i jak chodzą i w co, w co są ubrani. Jestem sobie pani z Jamajki, idę sobie do sklepu. Dzisiaj strasznie pizga. Hehe. A my jesteśmy szeryfami z Nottingham, możemy robić wszystko i wszędzie. I się patrzę teraz. A puknij się sama w głowę, ha ha ha. Jamajka. Ja jestem też takim małym ciapatym. Mam reklamówkę z Asdi, ale byłem w sklepie w Aldi. Cholercia. Hej, hej, gdzie ty jesteś? Yo, yo, fucking fridge, isn't it, Mikey? Yeah, yeah, yeah. Tyle na luzie, mam rozpiętą bluzę. Tram tam tam. Stary jest czapaty, mamy auto na raty. I nie tylko auto na raty, mamy różne graty. Jestem mama. Mój man siedzi w domu, w kapciach, czeka na mnie. Lubi mnie. Moją ass, black ass. A ja jestem John, mam wypłatę co Friday. Kupiłem sobie dzisiaj w Pillows. Two pillows. Room size. A ja jestem delikatna jak płatek. To chyba Addams Family. Addams Family. Rem tetin teti. A ja mam tak wyjebane, że ja sobie wziąłem koszyk i jadę sobie z nim do domu. A co będę sobie chodził z tym? Albo będę brał taksówkę. Koszyk biorę, jadę na chatę. Pokażę wam, tu jest wyjście, tu nie ma parkingu już. Tu już jest wyjście, poza sklepy, nie? <laughs> Jestem Majki i żyję z wałków i, i, i tego, i przypałki. Tak jest. Na Jamajce jest cieplej, ja tu tak, i, i tak tutaj zostanę. Bo tu są moi rodzice, są moje korzenie. No, z Karaibów. O, drugi, ja pierdzielę, zobaczcie, co się dzieje. Oni się nie pierdzielą w tańcu, widzę. Wow. A ja jestem Agata, mówią na mnie Hogata. I mam te, żółte flemingi. To jest Jenny. Poszła Jenny. Fajna kurtka taka. Właściwie pewnie ona w niej śpi. Ping, ping, piring, ping, ping. A ja z moją koleżanką mamy w futrze lisa i nam wszystko zwisa. O. A co? Parę jazz, palę jazz w samochodzie. Tum, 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 tum. A ja jestem A J, P J, P D, C D, P D, T D, P D, P D, T D, P D, D D, P D, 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 P D, T D, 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 D. O, panowie, szacunek. Oddanie koszyków następuje. Myślałem, że wywieźliście i nie przywieźliście. Szacun. Jamajka zawsze, zawsze respect you. Mamy zasady, zawsze idę pierwszy. Ona mi nie daje rady. <laughs> Ja tak nie lubię chodzić po sklepie i nic nie brać. Dopiero benefity są we wtorki, no. To zawsze coś sobie wezmę. Nawet puste pudełko sobie zawinę z tego sklepu, tego, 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 ten. O, jadą. Być głową rodziny zapierdalać i nosić. Mam zasady, piję kolę. Zawsze bez cukru. Jestem Big Mama i nie szukam żadnego chama. No. A ja jestem Small Mama. Liter. Pip.
Syn, ciapata i stara ciapata małolata. Jeżdżę jedną rąsią, drugą mam czegoś innego. <laughs> Wolę być singielką i nosić, niż nie być singielką i nie nosić. No. Jestem czekoladowy i mam dredy, a nie jakiś tam blond jak Szwedy. Jamajka. No idziesz czy nie? Tato, pizga mi! I don't care, mate. I don't care. Pizga ci. Come on, bro. Come on, we have to go. It's so half price there. To jest Jenny. Poszła Jenny. Mamy zasady, zawsze idę pierwszy. Ona mi nie daje rady. <laughs> Potrzebuję specjalisty od P R-u, bo kurwa takie głupoty nagrywam, że aż mi sam, sam, samego siebie szkoda. <laughs> Haha, wcale nie. Wcale nie, bo to podoba mi się. Zresztą nie lubię siedzieć tak na parkingu, tak, tak w sensie tak nieproduktywnie. Muszę coś nagrywać, coś gadać, bo inaczej to bym zwariował. Kobieta, kobieta w sklepie. Ja sobie jeszcze parę filmów tutaj wklepię.
In comes the thing called. <laughs>
Sunshine has got me feeling so nice.
You know.
Sunshine has got me feeling so nice and happy.
You know. Again.
Sunshine has got me feeling so nice.
You know. Again.
Sunshine has got me feeling so nice and happy.
Watch you now, live in a sunshine, one of the best atmosphere. ninety-five degrees, you know we no care. On the beach we have to reach, cause you know we not bleach. Sun so hot, you have to put on your shades. Ladies come out in shorts and your bikini please. Body so smooth, me have to shout, oh jeez. Say we chilling at the bar, taking shots all day. No bad vibes, good vibes all day. Call your family and friends, it's a good sunny day. Kids them up play from Sunday to Sunday. Let's all have fun, we have food and rum. Father God, it's a blessing to see another day. Even though it's hot, we love it anyway. It's the perfect time to work or play. Give me the sunshine, give me the sunshine, give me the, give me the, give me the sunshine.
Sunshine has got me feeling so nice.
Alright.
Sunshine has got me feeling so nice and happy.
Watch you now.
Sunshine has got me feeling so nice.
Alright.
Sunshine has got me feeling so nice and happy.
Watch you now. Come now. Well, it's a tropical vibe, everything alright. But me no in a no fuss, and me no in a no fight. Whether you're black or white, I me say purple or blue. Love is for you, love is for you. Wake up every morning with a clean heart. Real and true, real and true. Drinking coconut water every day. In the this a tropic, so we live and so we stay. Meet and greet friends, night and day. Well, if you're coming in from the cold, the sunshine, it is good for your soul. Go and tell your friend, tell them I tell you so. It's a positive vibe from head to toe. Strictly love we are deal with, no foe. Give me the sunshine, give me the sunshine, give me the sunshine to make your girls them wine.
Sunshine has got me feeling so nice.
Got me, got you. Alright, alright.
Sunshine has got me feeling so nice and happy. Sunshine has got me feeling so nice.
Me got you. Watch out now.
Sunshine has got me feeling so nice and happy.
Watch out now. Give me the sunshine.
Sunshine has got me feeling so nice.
Give me the sunshine. Give me the sunshine. Give me the sunshine.
Sunshine has got me feeling so nice and happy.
Give me the sunshine. Give me the sunshine. Give me the sunshine.
Sunshine has got me feeling so nice. Sunshine has got me feeling so nice and happy.